Dzień dobry Państwu. Bardzo serdecznie witam wszystkich na wystawie niezwykłej, wystawie poświęconemu, poświęconej człowiekowi, który stał się niekwestionowanym wielkim autorytetem moralnym, nie tylko dla Polaków, ale na całym świecie. Stąd na dzisiejszej uroczystości obecność wielu znamienitych gości. Pozwolicie Państwo jednak, że na początku przywitam pana marszałka Eugeniusza Grzeszczaka i poproszę o zabranie głosu gospodarza, współgospodarza tego obiektu.
Szanowni Państwo, w imieniu Pani Marszałek pragnę wyrazić wielką radość, że ta wystawa poświęcona tak wspaniałemu człowiekowi ma miejsce w Sejmie. Jest to wielkie wydarzenie. Wydarzenie, które przybliża postać kardynała Adama Kozłowieckiego, który urodzony w tysiąc dziewięćset jedenastym roku otrzymał święcenia kapłańskie przed wojną w Lublinie, więzień obozów koncentracyjnych, po wojnie zaś podjął wielką pracę misyjną w Afryce. Obecność ekscelencji ambasadorów wyraźnie podnosi rangę tej uroczystości, która ma na celu, ta wystawa, przybliżyć tą wielką postać, postać, która prezentowała wartości i idee, które nie znają granic i nie znają czasu, bowiem dokonania właśnie tego wielkiego syna Kościoła, wielkiego Polaka mogą stanowić dla nas współczesnych wzór. I myślę, że ta wystawa się do tego przyczyni. Szanowni Państwo, witam serdecznie wszystkich uczestników tego wielkiego wydarzenia tu w gmachu Sejmu. Cieszę się niezmiernie, że tak przybyła liczna delegacja z Podkarpacia, Podkarpacia, a wśród nich tak liczna reprezentacja młodzieży. Sądzę, że ta wystawa, którą w pewnym momencie zaczniemy, zaczniecie Państwo zwiedzać, ona przybliży tą postać i przyczyni się do tego, że będziemy czerpać jak z rogu obfitości z dokonań księdza kardynała Adama Kozłowieckiego. Chciałbym tutaj zauważyć obecność również pani poseł, która akurat miałem wtedy szczęście prowadzić obrady Sejmu, kiedy przed świętami, w przededniu urodzin, e, złożyła oświadczenie poselskie, w którym przybliżyła tą postać i dokonania i zapowiedziała to wielkie wydarzenie w Sejmie. Obecność pana posła Godsona, który jest przewodniczącym Zespołu Parlamentarnego do Spraw Afryki, jest też tutaj bardzo znacząca. Sądzę, że w tym zacnym gronie wśród ekscelencji ambasadorów i tak licznych zaproszonych gości, parlamentarzystów, Ten, to wielkie wydarzenie na trwale zostanie i zapadnie w naszych sercach i pamięci. Serdecznie dziękuję. Ja bardzo przepraszam, dziś są obrady Sejmu. W tej chwili odbywa się posiedzenie Prezydium Sejmu. Muszę dokończyć, bowiem przygotowujemy te obrady, ale mam zarówno folder, jak i wystawę, jak również pani poseł z wszystkimi szczegółami mnie zapoznała i obiecała, że jeszcze, że tak powiem, tymi informacjami będzie nam służyć, albowiem warto czerpać z dorobku tak wspaniałej wielkiej postaci. Cieszę się, że Sejm może Państwa tutaj gościć na tym wielkim wydarzeniu. Dziękuję bardzo.
Szanowni Państwo, ta wystawa mogła mieć miejsce dzięki przychylności pani marszałek Ewy Kopacz, która zgodziła się objąć honorowym patronatem naszą wystawę w uznaniu dla wielkiego dzieła księdza kardynała Kozłowieckiego. Honorowym patronatem objął tę wystawę również kardynał Kazimierz Nycz, metropolita warszawski, który przesłał nam życzenia wszelkiej serdeczności i błogosławieństwo dla twórców tej wystawy i dla uczestników tej wystawy i niniejszym mam przyjemność przekazać. Wystawa ta dokonała się również dzięki zespołowi parlamentarnemu do spraw Afryki, dlatego też serdecznie chciałabym podziękować przewodniczącemu i wiceprzewodniczącemu tego zespołu, którzy przyczynili się i którzy mają niebagatelny udział w goszczeniu dzisiaj w Sejmie wystawy poświęconej temu wspaniałemu człowiekowi. Chciałabym oddać głos wiceprezesowi Fundacji Serce bez Granic, który w ogóle zainicjował dzieło popularyzacji tego autorytetu moralnego, wielkiego syna Kościoła i wielkiego Polaka, jednego z najbardziej wpływowych Polaków naszego wieku. Oddaję głos przedstawicielom fundacji, którzy dokonają powitania znamienitych gości przybyłych na dzisiejszą wystawę. Bardzo proszę, pan Bogdan Romaniuk, pan ambasador Bielorusji.
Pani poseł, szanowni państwo, tak naprawdę to pani poseł powiedziała, że byłem inicjatorem. Tych inicjatorów było dwóch, dwie osoby świeckie. Jest tu jeszcze z nami pan Dariusz Bździkow, który również podjął to wyzwanie ze strony osób świeckich. Ta inicjatywa przyję-, przyjęta została przez ordynariusza diecezji sandomierskiej, bo kardynał pochodził z diecezji sandomierskiej. Fundacja działa cztery lata. Z wystawą byliśmy już w Dachau, w obozie zagłady, dzięki pani konsul Z, Monia, z Monachium pani Sobótki. Dziś jesteśmy w Sejmie dzięki uprzejmości i zapro- na zaproszenie pani poseł i zespołu do spraw Afryki, za co jesteśmy również wdzięczni. Ja myślę, że w tej chwili poproszę pana ambasadora Bielińskiego, który jest członkiem Rady Programowej Fundacji Kardynała Kozłowieckiego Serce bez Granic, o przywitanie gości. Ja ze swej strony później również przywitam pozostałych.
Szanowni Państwo, Ekscelencje, jest mi ogromnie miło, że dzisiaj podczas tej uroczystości otwarcia wystawy poświęconej księdzu kardynałowi Adamowi Kozłowieckiemu widzę tak zacne grono przed sobą. Nie ukrywam, że jest to dla mnie chwila wzruszenia, ponieważ w trakcie mojego ambasadorowania w Republice Zimbabwe miałem okazję parokrotnie osobiście z kardynałem się spotkać i rozmawiać, poznać jego myśli i jego dokonania. Był dla mnie nie tylko wspaniałym Polakiem i patriotą, ale również był ogromnym autorytetem. I muszę przyznać, że nie tylko w sprawach religijnych, ale również w sprawach społecznych. Realizowaliśmy na terenie Zambii szereg projektów y, społecznych dzięki wsparciu finansowemu Funduszu Pomocy Rozwojowej. Obecnie mam nadzieję, że te projekty już po śmierci kardynała będą również kontynuowane. Jest mi ogromnie przyjemnie, że dzisiaj mogłem się tutaj z Państwem spotkać i przyczynić się do otwarcia tej wspaniałej wystawy poświęconej wielkiemu Polakowi, który choć nie działał może w Polsce, ale rozsławiał w Zambii i w innych krajach afrykańskich imię Polski. Był godnym patriotą i ambasadorem polskiej sprawy w tamtym rejonie. Dziękuję za uwagę.
Szanowni Państwo, serdecznie w imieniu Fundacji, w imieniu ordynariusza diecezji sandomierskiej, księdza biskupa Krzysztofa Nitkiewicza, który nie był, nie mógł być dzisiaj obecny na otwarciu tej wystawy, jak również prezesa Fundacji kardynała Kozłowieckiego, księdza biskupa Edwarda Frankowskiego, mam zaszczyt powitać wszystkich Państwa. Witam ambasadorów, witam parlamentarzystów, wszystkich, a szczególnie z ziemi podkarpackiej. Witam pana marszałka województwa podkarpackiego, witam władze samorządowe, między innymi pana starostę powiatu kolbuszowskiego, pana wójta gminy Majdan Królewski, do której Huta Komorowska należy i z której kardynał się wywodził. W szczególny sposób pragnę przywitać rodzinę kardynała Kozłowieckiego, dziś obecną z nami. Będzie możliwość też usłyszenia z ich strony kilku, kilku zdań. A też równie serdecznie i gorąco witam byłych więźniów Dachau, których tu widzimy. Jeśli można by było nawet poprosić troszkę bliżej, jakby Państwo, zapraszamy troszkę bliżej, bo, bo to wy jesteście świadkami tutaj.
Tych wydarzeń. I bardzo się cieszymy z obecności i to na, to na pewno podniesie dzisiejsze nasz, rangę dzisiejszego naszego spotkania. Szanowni Państwo, na nas, na kardynała Kozłowieckiego dzisiaj patrzy młodzież, która przyjechała i też prosiłbym ich powitać, bo to jest ich bohater z ziemi podkarpackiej. Także witamy młodzież z gmin Majdan Mielecki.